Gdy w poprzednich wykładach czytaliśmy cytaty z różnych książek, to niektórzy z nas zadawalali się tym, co było czytane w tamtych źródłach, a nie zadawali sobie trudu, aby sięgnąć do Biblii. A po to właśnie są dane świadectwa, żeby prowadziły nas do Biblii. Zatem teraz celowo będę unikał tych źródeł, nie jakoby było coś złego w posługiwaniu się nimi, lecz dlatego, bracia i siostry, iż chcemy się upewnić, gdzie to wszystko opisane jest w Biblii. Taka bowiem jest metoda pańska, na co zresztą wskazują wyraźnie świadectwa. Pozwólcie, że przeczytam ten fragment, który został zapisany na polecenie Boże. Słowo Boże wystarcza do oświecenia najbardziej zaćmionego umysłu i może być rozumiane przez tych, którzy mają choćby słabe pragnienie zrozumienia go. Jednakże wielu z tych, którzy twierdzą, iż studiują Słowo Boże, żyją w bezpośredniej opozycji do jego najprostszych nauk. Aby więc nie dać mężczyznom i kobietom żadnej wymówki, Bóg podał wyraźne i celnie wymierzone świadectwa, przez które wiedzie ich do słowa, za którym przestali podążać. Słowo Boże obfituje w ogólne zasady kształtowania właściwych nawyków życia, zaś świadectwa, ogólne i osobiste, są obliczone na zwrócenie uwagi ludzi w szczególny sposób na te zasady zawarte w Biblii. Nie jesteście zżyci z Pismem Świętym. Gdybyście studiowali Słowo Boże z pragnieniem osiągnięcia biblijnego standardu i chrześcijańskiej doskonałości, to nie potrzebowalibyście świadectw. Jednak ponieważ zaniedbaliście poznawanie natchnionej Bożej Księgi, Bóg postanowił dotrzeć do was przez proste, bezpośrednie świadectwa, zwracając waszą uwagę na natchnione Słowo, któremu nie byliście posłuszni. Nie są w nich podawane dodatkowe prawdy, ale przez świadectwa Bóg wyjaśnił wielkie prawdy już podane i w swój, wybrany przez siebie sposób przedstawił je ludowi, aby obudzić i natchnąć ich umysły tymi prawdami, żeby nikt nie miał wymówki. Świadectwa nie służą temu, by umniejszać znaczenie Słowa Bożego, ale by wywyższać je i przyciągnąć umysły do nich, aby piękna prostota prawdy mogła wywrzeć na wszystkich wrażenie.
Istnieje jeszcze jeden powód, dla którego musimy się przekonać, że to jest w Biblii. Jest tak dlatego, że mamy głosić Słowo Boże, a mamy je głosić także tym ludziom, którzy nie wierzą w świadectwa. W Piśmie Świętym czytamy, że proroctwo nie jest dla niewierzących, ale dla tych, którzy wierzą. Języki są znakiem dla niewierzących, zaś proroctwo jest znakiem dla tych, którzy wierzą. 1 Koryntian 14:22. Tak więc, gdy pójdziemy i będziemy głosić to poselstwo ludziom, którzy nie mają żadnego pojęcia o świadectwach, musimy ich uczyć, że tak mówi BIBLIA i musimy ich uczyć wyłącznie z Biblii. Gdy zaś głosimy naszemu adwentowemu ludowi, wówczas posługiwanie się świadectwami i innymi tego rodzaju pomocami jest zupełnie na miejscu, lecz nawet wtedy, gdyby ich umysły zostały zwrócone do tych źródeł, a nie kierowałyby do samej Biblii, to takie użycie świadectw nie jest zgodne z intencją Pana co do właściwego posługiwania się świadectwami. To samo działa także w inny sposób. Jest taka książka, którą wielu wysoce ceni, zatytułowana Chrześcijańska tajemnica szczęśliwego życia. Widziałem ludzi, którzy czytają tę książkę i czerpią z niej wiele dobrego, ale mimo to nie sięgają do Biblii, żeby czerpać to dobro z niej. Bracia i siostry, chciałbym, żebyście wszyscy zrozumieli, że więcej jest chrześcijańskiej tajemnicy szczęśliwego życia w Biblii niż w 10 tysiącach egzemplarzy tej książki. Usłyszałem kiedyś tę nowinę o tajemnicy szczęśliwego życia, dlatego odtąd czerpię światło z Biblii. Oto księga, która jest moim źródłem poznania chrześcijańskiej tajemnicy szczęśliwego życia. A ona jest moim jedynym źródłem. Miałem ją, zanim zobaczyłem i dowiedziałem się o istnieniu wiedzy o tamtej książce. Powtarzam więc, że gdy przeczytałem tę drugą, stwierdziłem, że wiem więcej o chrześcijańskiej tajemnicy szczęśliwego życia Biblii, niż jest to zawarte w tej książce. I tak samo będą wiedzieć wszyscy, którzy czytają Biblię i wierzą w nią.
Teraz zadajmy sobie kilka pytań. Czym jest późny deszcz? Nauką sprawiedliwości według sprawiedliwości. Czym jest głośne wołanie, głośny zew? Poselstwem sprawiedliwości Chrystusa. Głośne wołanie już się zaczęło podaniem poselstwa o sprawiedliwości Chrystusa. Skąd przychodzi późny deszcz? Od Boga. W całości? Tak. Czym On jest? Duchem Bożym. Jak mówi Joel 2,23, Jezus jest nauczycielem sprawiedliwości. Teraz zbierzmy te dwie rzeczy razem. Naukę sprawiedliwości według sprawiedliwości, poselstwo o usprawiedliwieniu, które jest głośnym wołaniem, jest późnym deszczem, sprawiedliwością Chrystusa. Czy tak? Tak. Późny deszcz przychodzi z nieba. Jaka część tego deszczu przychodzi ze mnie? Żadna. Jak wiele mogę go wytworzyć? Ani trochę. Naprawdę? Tak. Nie mogę wytworzyć żadnej jego cząstki, ani odrobina nie jest ze mnie. Więc skąd przychodzi? Z nieba. Czy przyjmiecie go w ten sposób? Czy przyjmiecie go z nieba? Czy jesteście gotowi przyjąć go z nieba? Tak. Czy każdy jest chętny i gotowy przyjąć sprawiedliwość z nieba? Amen. Według Boga, bez twierdzenia, że Bóg powinien nieco wziąć z nas? Czy jesteście gotowi? Tak. Kto jest gotowy przyjąć sprawiedliwość z nieba, może otrzymać późny deszcz. Amen. Ale kto nie jest gotowy, a chce, by Pan przyjął część sprawiedliwości z niego, nie może otrzymać późnego deszczu, nie może mieć sprawiedliwości Bożej, nie może mieć poselstwa o sprawiedliwości Chrystusa. Czym jest późny deszcz? Sprawiedliwością. Czy żyjemy w czasach możliwości wylania późnego deszczu? Tak. O co mamy prosić? O deszcz Duchem Świętym. Czym on jest? Nauką sprawiedliwości według sprawiedliwości Jezusa Chrystusa. Skąd przychodzi? Z nieba, jest darem. Czy możemy go mieć? Tak. Zatem skoro późny deszcz jest sprawiedliwością Boga, Jego poselstwem sprawiedliwości, głośnym wołaniem, skoro jest tym wszystkim, a przychodzi z nieba, to jesteśmy w czasie późnego deszczu. Mamy o niego prosić i przyjąć go.
Zatem co może nas powstrzymać od przyjęcia późnego deszczu już teraz? Niewiara w Jezusa Chrystusa. Jako orędownik i obrońca człowieka Jezus będzie prowadził wszystkich, którzy dają się prowadzić, mówiąc: podążaj za mną w górę, krok po kroku, gdzie jaśnieje czyste światło słońca sprawiedliwości. Jednak nie wszyscy podążają ku światłu. Niektórzy schodzą z bezpiecznej ścieżki, która zawsze jest ścieżką pokory. Bóg powierzył swoim sługom poselstwo na obecny czas. Nie będę wam obecnie przytaczać dowodów takiego Bożego działania przez Jego wybrane sługi, ale obecne dowody Jego działania są wam znane i waszym obowiązkiem jest uwierzyć. Uwierzyć w co? O jakim poselstwie jest tu mowa? Poselstwie, które Bóg dał swoim sługom na obecny czas? O poselstwie sprawiedliwości. Tak, poselstwo sprawiedliwości Jezusa Chrystusa. To jest to świadectwo, które było wzgardzone, odrzucone i krytykowane. Jednak obecnie pojawiają się dowody Jego działania i co teraz Bóg mówi do każdego z nas? Macie obowiązek uwierzyć w to poselstwo. Zatem każdy, kto nie wierzy w to poselstwo, odpowie za to przed Bogiem, czyż nie? Tak jest. Zatem zacznijmy nasze studium. Chcę jednak zwrócić waszą uwagę na jeszcze jedno słowo. Pamiętacie, że w czasie ostatniego wykładu przeczytałem Izajasza 59,6 o tych, którzy starali się okryć własnymi uczynkami. W wersecie 4 mamy takie słowa: Nie masz kto by się zastawiał o sprawiedliwość. W niemieckim przekładzie czytamy: Nikt nie głosi sprawiedliwości. W innym przekładzie znalazłem: Nikt nie skarży o sprawiedliwość. A w jeszcze kilku innych: Nikt nie domaga się sprawiedliwości. Nie masz kto by wyznawał sprawiedliwość. Nikt nie skarży do sądu według słuszności, co sugeruje dochodzenia sprawiedliwości przed sądem. Nikt się jej nie domaga. Podobne wyrażenie znajduje się w niemieckim przekładzie, tyle że w innych słowach. Nikt nie karze sprawiedliwości. Czy nie to mówi Pan?
Oni raczej usiłują siebie okryć własnymi uczynkami, a to nie jest sprawiedliwość.